Cześć, witam serdecznie w gamingowym przeglądzie tygodnia w odcinku numer sto siedemdziesiąt osiem. To już sto siedemdziesiąty ósmy tydzień, kiedy staram się podawać wam najważniejsze wiadomości z branży gier. Dzięki serdeczne, że ze mną jesteście. Dzisiejszy tydzień będzie troszeczkę krótszy niż te kilka ostatnich, ale wydaje mi się, że waga tych newsów troszeczkę to zrównoważy, szczególnie jeżeli mowa o trzech, czterech pierwszych. Eee, no właśnie, co w dzisiejszym odcinku? Zapowiedzi i plotki aż o trzech remasterach. G T A pięć za darmo. Wiemy już, jakie miało być początkowo Diablo trzy. To jednak oczywiście nie wszystko. Ja nazywam się Arkadiusz Arkadikuss Woźniak i zapraszam. Miniony tydzień to zdecydowanie tydzień zapowiedzi remasterów. Albo plotek o remasterach, albo domysłów o remasterach. W każdym bądź razie tydzień remasterów. Na pierwszy ogień Diablo dwa. Te rzekomo przepadło. Nie ma plików źródłowych, nie opłaca się tego robić, grzmiał i krzyczał Blizzard. Aż tu nagle, ni stąd, ni zowąd mamy plotę wywołaną przez Actual Gaming kropka net. A według tej ploty Blizzard jednak tak do końca pomysłu remastera nie porzucił, a brak plików, co swoją drogą dla mnie brzmiało to jak bardzo absurdalny argument przeciwko remasterowi, nie stanowi, jak widać, przeszkody w stworzeniu odświeżonej wersji. Roboczo nowy, stary Diablo dwa miałby nazywać się Diablo dwa Resurrected, a dłubać nad nim ma studio Vicarious Visions, które zaserwowało nam między innymi Crasha w wersji N. Sane Trilogy, czyli jest dobrze. Sam fakt, że nie odpowiada za to Blizzard, któremu gracze do tej pory nie mogą wybaczyć Warcrafta trzy Refunded, jest bardzo dobrą wiadomością. Swoją drogą ciekawych czasów żeśmy dożyli, skoro większość graczy uważa, że ten legendarny przecież kiedyś Blizzard lepiej, żeby nie dotykał tych swoich gier. I jeżeli chodzi nawet o remastery, lepiej, żeby oddał to komuś innemu do roboty. Do tempora omores. Gra ma rzekomo pojawić się na rynku jeszcze pod koniec tego roku, ale to wszystko wciąż tylko domysły i plotki. A jeśli nie chce wam się czekać, to przypominam o modzie do Grim Dawn, który przenosi nas do świata Diablo dwa, o którym wspominałem w jednym z poprzednich odcinków. Wygooglajcie sobie Grim Dawn Reign of Terror. Okej, tego się w ogóle nie spodziewałem, przyznaję się bez bicia, nie podejrzewałem, nie domyślałem się, to wzięło mnie to totalnie z zaskoczenia. Wśród zapowiedzi remasterów w minionym tygodniu znalazł się Tony Hawk Pro Skater jeden i dwa. Ten remaster został zapowiedziany podczas Summer Game Fest i tak jak w przypadku rzekomego remastera Diablo dwa, za tę produkcję odpowiadać ma również studio Vicarious Visions. Mi otworzyły się od razu wszystkie nostalgiczne pory i inne dziury, ale trzeba na to spojrzeć trzeźwym okiem. Po pierwsze, i bardzo to dla mnie ważne, mamy oryginalny soundtrack i bardzo dobrze, bo nie wyobrażam sobie takiej dwójki bez Papa Roach i Blood Brothers, które to właśnie odkryłem dzięki Tony Hawk Pro Skater dwa. Po drugie, mamy praktycznie kropka w kropkę przeniesione na dzisiejsze czasy gry, więc nie będzie udziwnień.
No i gra wygląda bardzo ładnie, ale póki co animacje wydają mi się nieco sztywne, chociaż tutaj pewnie trzeba było iść na kompromis, bo nikt nie chce robić z tego symulatora, tylko dobrą arcade'ówkę, więc jestem w stanie wybaczyć twórcom ten fakt, ale nigdy, nigdy nie będę w stanie im wybaczyć braku ragdola. Przecież ta gra sama się o to prosi już od premiery podstawowej wersji. Tylko wtedy to nie istniało. No, zobaczymy. Premiera czwartego września tego roku. Za to ostatni tytuł z tej listy remasterów zapowiadany był najbardziej tajemniczy. Oficjalny Twitter serii gier Mafia publikował wpisy totalnie jednowyrazowe. Rodzina i władza. No wiadomo było, że coś się zbliża, ale co? Mafia cztery? Remaster? No okazało się, że to ostatnie.
Everything I've done, I've done for my family.
For the last ten years, all I done was kill. I killed for my family. I killed anybody that got in my way.
Family and who you're born with is who you die for.
Ale nie mówimy o remasterze pierwszej części, a o całej wydanej trylogii. Potwierdzone to zostało krótkim teaserem. I cóż, w części trzeciej no nie mamy co się wielkich zmian spodziewać. Wszak może wejdzie to w cztery K przy sześćdziesięciu F P S-ach w przypadku konsol i będzie zawierać wszystkie D L C-ki. Dwójka wygląda tylko na mocno rozciągniętą pod kątem rozdzielczości, mimo że według zapowiedzi ma to być gra na silniku odświeżonego zresztą trójki. Możliwość odpalenia dwójki na dzisiejszych platformach na pewno będzie wygodne dla tych, którzy chcieliby powrócić do gry. No i w końcu mm, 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 jedynka, która jest już remake'iem na miarę Resident Evil dwa czy trzy od Capcomu. Mamy nie tylko zrobienie gry od nowa, ale i nieco bonusowej, rozbudowanej fabuły. I wygląda to przecudnie. Więcej dowiemy się podczas oficjalnej prezentacji dziewiętnastego maja. Jebaniutki Epic! Zrobił to! W minionym tygodniu krążyły plotki, że kolejna gra, kolejna darmowa gra na Epiku ma być duża. No i nie kłamali. Owa gra to Grand Theft Auto pięć. To pierwszy raz od czasu premiery, kiedy piąteczka jest za darmo. Z jednej strony nie wyobrażam sobie nikogo, kto do tej pory by w to nie zagrał, a z drugiej nawet jeśli ktoś taki się akurat trafił, to i tak opłaca się Rockstarowi taką grę wrzucać za friko z prostego powodu. Im więcej graczy, tym więcej kabzy z mikrotransakcji. Ja tam się cieszę, nie dlatego, że gra jest za darmo, bo grałem ją lata temu i wcale nie uważam jej za jakąś wybitną, no tym bardziej za najlepszą odsłonę serii, ale dlatego, że rzekomo można w niej robić zajebiaste filmy a la Machinimy i mam zamiar sobie poużywać.
Warto od czasu do czasu odwiedzać Reddita, można tam znaleźć naprawdę niesamowite gamingowe perełki i właśnie niekoniecznie gry czy newsy o grach. Jeśli lubicie się czasem pośmiać z gamingowych absurdów czy dobrych parodii, warto zajrzeć na kanał Matthew Shazmana, który dwunastego maja opublikował Sekiro Might Die a Lot, czyli jak widać po samym tytule, parodię i to nie krótką ostatniego dzieła From Software. Co ja tam wam będę niepotrzebnie gadał, weźcie sobie chipsa czy kanapkę, kliknijcie w link w opisie pod tym filmikiem i zarezerwujcie sobie nieco ponad trzydzieści minut. I miłego oglądania!
Ah, damn it, there's not enough to repair the roof.
Oh, no, there's no need.
There you go.
Wracamy na moment do uniwersum Diablo, o którym zrobiło się głośno nie tylko z powodu remastera, ale również z tego powodu, że gracze dokopali się do starych screenów um, Diablo trzy, takiej pierwotnej wersji. Przy okazji też e, można było wyczytać wypowiedzi jednego z pracowników Blizzard North, które początkowo pracowało właśnie nad trzecią częścią Diablo i okazało się, że ta właśnie część miała być dużo mroczniejsza niż to, co mamy teraz. Nie ma co zaprzeczać, że dla wielu ortodoksyjnych fanów dwójki trójka jest kolorowa jak Cartoon Network i to ich odrzucało. Okazało się jednak, że trójka wcale taka nie miała być, a bardziej klimatem przypominać mroczną dwójkę. Grafiki zostały opublikowane przez Oscara Cuestę, który pracował nad grą i dodał do tego informację, że faktycznie początkowo jego team miał działać tak, by trójka w wielu aspektach przypominała poprzedniczkę. Jednak w dwa tysiące piątym roku Blizzard North, w którym pracował, zostało zamknięte i taka wizja została zepchnięta na dalszy plan. Ja osobiście aż tak Diablo trzy nie hejcę, ale jest mimo wszystko dla mnie zbyt łatwe, nie pozwala robić własnych twórczych buildów i faktycznie jest za kolorowy. Więc kładę nadzieję na Diablo cztery, a za odrzuconym Diablo trzy uronię łezkę czy dwie. A wy? Jeżeli chodzi o newsy, to już wszystko, ale czas jeszcze na wiadomości od was. Wilk Quest napisał Arkadikuss, pamiętam cię jeszcze z początków Grasz dwadzieścia cztery, serwisu, który niejako ukształtował mnie odnośnie gier, a materiały takie jak W to się grało i historia serii były moimi ulubionymi seriami. Moimi też, jeśli mam być szczery. Eee, fajnie się chłopaki dokopywali różnych e, informacji, a poza tym rany boskie, jak sobie przypomnę mój pierwszy materiał, w którym nagrywałem głos, to było właśnie W to się grało, Shogo Mobile Armor Division. Oto fragment. Rozgrywkę możemy obserwować z perspektywy pierwszej lub trzeciej osoby, jednak widok z trzeciej osoby jest raczej swoistym nieprzydatnym dodatkiem, gdyż celowanie jest w tym trybie bardzo utrudnione.
Kolejną ciekawą rzeczą jest to, że nasz mech potrafi niczym Megatron zmienić się w pojazd, a wtedy jest jednak bezbronny, lecz porusza się dużo, dużo szybciej. Oczywiście w każdej chwili możemy znów stanąć na nogi i użyć różnego rodzaju argumentów, by przekonać wroga, że nie warto z nami walczyć. Lubię sobie czasami to po prostu puścić i zobaczyć, cholera, jednak długą drogę przeszedłem. Jak sobie tak pomyśleć, że zaczęło się właśnie tym, a skończyłem jako osoba prowadząca działalność jako lektor mikrofonowy, to tylko pokazuje, chłopaki i dziewczyny, chase your dreams, everything is possible, la la la, ale wiecie, o co chodzi, to jest trochę budujące. Ekwador zadał pytanie odnośnie Jasnej Strony. No właśnie, że jest to jeden z najszybciej rozwijających się kanałów na polskim YouTubie. Czy mógłbyś zdradzić rąbka tajemnicy, kto wpadł na polskojęzyczną wersję tego kanału? Z tego, co się zorientowałem, jest to klon kanału amerykańskiego. Ehm, Jasna Strona to jest miejsce, w którym można usłyszeć mój głos. Eee, można powiedzieć, jesteśmy partnerami biznesowymi. Ja prowadzę działalność jako lektor, oni z tego korzystają. Chroni jednak e, zarówno obie, obie strony chroni N D A, więc nie mogę za wiele mówić, ale e, myślę, że to mogę jak najbardziej. E, Jasna Strona nie jest kopią, nie jest klonem. To jest oficjalna polska wersja Brightside, tej samej firmy, która wydaje w ponad sześćdziesięciu krajach e, te filmy. No i po prostu Polska jest jednym z tych krajów. To jest oficjalne, to nie jest, że jakiś tam Januszek sobie wpadł na pomysł, że e, skopiuję sobie filmik, po prostu tylko sobie będę tłumaczył. To jest oficjalna, e, oficjalny polski kanał tej firmy, która wydaje ogólnoświatowo. A odpowiadając na pytanie, jak wbili tyle subów, nie mam pojęcia, chciałbym wiedzieć. Arkos Gaming. Ciekawe pytanie. Eee, czy lubię patrzeć na kobiece nogi w grach, czy raczej bardziej na coś innego? Eee, jestem w ogóle z mężczyzn, którzy najbar- najbardziej preferują twarz u kobiet, więc to jest pierwsza rzecz, którą patrzę. Jeżeli e, postać ma odrzucającą twarz, no to już nic innego mnie tak naprawdę nie interesuje. Thompson zero jeden, ucinając tam całość, bo faktycznie gdybym czytał każde, cały, całe komentarze, no to by to trochę zajmowało, ale przechodzę do tych pytań, bardzo mnie cieszą. Jaki preferuję gatunek muzyczny? Wychowałem się na rocku i metalu. Miałem bardzo krótki epizod jakiegoś polskiego rapu, ale to było w latach dwa tysiące piątym, tak więc jak ja miałem tam trzynaście lat, co się chyba wszystko zgadza, tak? Ale no gdybym miał wybrać po prostu jeden gatunek muzyczny, to byłby rock metal. Daniel B. Czy przechodziłem kryzys grac-, gracza? Kryzys gracza to jest wtedy, kiedy po prostu żadna gra nie daje nam już frajdy. Chyba się starzejemy, tak? Miałem teraz nawet ostatnio, przyznam wam szczerze, taki kryzys gracza, że w sumie no okej, przyszły mi jakieś tam gry, kupiłem, ale nawet nie, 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 nie sprawdziłem do końca. Wróciłem do Kingdom Come Deliverance. Kurde, wsiągnąłem znowu, nabiłem chyba z pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt godzin już. Może to jest tylko kwestia znalezienia czegoś, co cię faktycznie zahaczy. No i e, teraz niedługo będzie filmik nowy na kanale i to dość prędko, e, który, w którym wyjaśnię, dlaczego kryzys gracza raczej mnie szybko znowu nie złapie.
Sam się o to prosiłem, nie? Odpowiedź będzie prosta i szybka. Hailey Ryder i Kimmy Granger. Co mam powiedzieć? I am a man of taste. I to wszystko na dziś. Do zobaczenia niebawem. Cześć! Serdecznie dziękuję moim patronom. To Misko N, Maniek, Zielak, Orion, Chudzisław, Pike, Kemwar. A jeśli wy chcielibyście mnie wesprzeć w prowadzeniu tego kanału, to poza lajkowaniem, subowaniem i udostępnianiem zapraszam właśnie na mój profil na Patronite. Każda cegiełka cieszy. A jeśli chcecie wesprzeć mnie jednorazowo, zapraszam na PayPal. Wszystkie adresy w opisie pod filmem. Dzięki!